If you got Jack in your cup, go raise it up, go raise it up, go raise it up. If you ain't got enough, go fill it up, go fill it up. I'm gonna chase this whiskey with Patron. I want a girl on my lap and a Jaeger bomb. I'm coming in hot, you heard me, and I'ma make it rain on the girl who serves me.
Cholera jasna, z tymi pedałami, teraz muszę iść na brzeg. Wsiadaj, Tytan, dzięki stary, jak cię zwą, Borys jestem, a ja Mieciu, mogę się do ciebie przyłączyć, nie chce mi się już pływać tym gównem, spoko, nie ma problemu. Ale zapieprza, jak ty możesz to porzucić? Znudziło mi się, choć złapiemy jakąś taksówkę, przedstawię cię moim szefom i dostaniesz pracę, mi to pasi, dzięki, z chęcią ci pomogę. Hejże hola, czekaj pan, o dzięki, wieź nas tam gdzie ci powiem, dobrze proszę pana, wsiadaj Borys i pojedziesz ze mną do bazy. Dobra to tutaj, podjedź pan do strażnika. Stać, o cześć Mieciu, co to za, spokojnie trzymają ryj na kłodkę, dobra jedźcie. Jedź pan tutaj, o tak i skręć to w prawo na dół, dobra kasę panu przelejemy, cześć, do widzenia. Bardzo oryginalna baza, nie denerwuj się, to mądrzy ludzie, ja myślę, bo aż mnie ciarki przechodzą, dobra cicho. O Mieciu, jesteś, kto to jest, zaufany człowiek, dobra zatrudniamy cię, dziękuję. Mieciu połóż kartę, ponieważ po ostatniej akcji zostali dwaj świadkowie, musisz ich zlikwidować, tą dziewczynę i jej chłopaczka, daję wam do dyspozycji doskonale wyposażonego jeepa oraz dwóch naszych agentów, powodzenia, dziękujemy. To wy jesteście tą dwójką, która ma nam pomóc, tak, graba, jestem Iwan, a ja Kajko, ja Mieciu, a to Borys, jedźmy ich załatwić. Iwan, posuń się. Namierzeni? Tak, dobra zdejmijcie tą damolkę. Kiedy ja strzelę? Dobra Borys, ile czasu rozmawiają? Z minutę. Dopiero przyjechali i będą gawędzić jeszcze z 10 minut. Świetnie, dawaj snajperkę i jazda z nimi. Zemsta jest słodka. Gin śmieciu.
Headshot.
Robota wykonana, wiemy, idźcie do domu wypocząć.
If you got Jack in your cup, go raise it up, go raise it up, go raise it up. If you ain't got enough, go fill it up, go fill it up, go fill it up. I'm gonna chase this whiskey with Patron. I want a girl on my lap and a Jaeger bomb. I'm coming in hot, you heard me, and I'ma make it rain on the girl who serves me.